Nie masz spuchniętych ust.
No i tutaj
Nie, luz jest.
O.
Jest całkiem luźno.
Problemy macie z tą, z zasięgiem mieliście.
No, bo tam mi ogólnie ciężko było, bo odizolowany ten.
To jest pikantne. Jadłeś kiedyś?
To jest kurwa, to jest naprawdę w chuj ostre, nie?
Pikantne rzeczy? Mi się wydaje, bo to oszukuje kubełki chyba smaku. Jak odpowiednio to ułożę, to albo od razu połknę, to nie poczuję.
Kurwa, nie wiem.
Nie wiem.
Ale to ciekawe.
To jest ciekawa rozkmina.
Muszę trochę.
To kurwa, chyba się nie udało. Ej, dajcie jakąś wodę już.
Ale nic nie czujesz?
Nie, dajcie picie, mówię ci. Będzie kurwa piwo. Powodzenia. Widzimy się za 20 minut.
Do restauracji po mleko leci, no ja żartuję.
O kurwa, to mieli buzi cały czas. Sylwek to mieli jeszcze buzi. On to mieli. Dobra, dajcie wody.
To wchodzi. Dopiero to teraz zacznie.
Okej.
Był taki moment, nie, że myślałem, że...
I bliżej na oczy, bliżej na oczy.
Tylko nie przecinaj palcami.
No.
Sylwek, weźmy wodę może, co? Poważnie.
Ta weź mi zamów.
No, no serio, chodźcie, bo to nie jest to.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Mamy ten sos.
Ulfik, mam content dla was. Maciek podjął się tego, że opierdoli sos, sam sos z łyżeczki.
Ej.
Tylko sos.
Tak?
Ale przecież, kurwa, ludzie oświadczenia podpisują, a my to dajemy za ten.
No to Maciek to...
Czekaj, ale...
No reaction. Czekaj, patrzcie na tego sosu.
Nie no, czekaj, to w ogóle...
Czekaj,
Czekaj, czekaj. No kurwa, dobra, no to jest
On jest dorosły, nie? Jego odpowiedzialność.
Light. Kurwa light.
Co ty pierdolisz?
Delikatnie ostre.
Patrz na jego ryj, delikatnie ostro, zaczyna
Pokaż się.
Nie, no delikatnie ostre.
Nie.
Jadłem ostrzejsze.
To szacunek. To mega szacun.
Jadłem ostrzejsze.
To możesz stary.
Przecież to zobacz, co się dzieje.
Ej, ale zostań z nami, ej!
Zobacz, co się z nim dzieje już, patrz.
10 minut z nami posiedzisz, nie?
Patrz. Ale to szacunek, serio.
Patrz.
To mega szacun.
Nie no, szacun, nie?
Wchodzi, wchodzi, ale ja widzę.
To mega szacun. Fajnie mieć takiego asystenta.
Jeszcze, może drugą?
Nie chcesz drugiej?
Chcesz drugą łyżeczkę?
A kurwa kusi.
No to dawaj.
Żartujesz, stary. Czekaj, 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 nie, to nie to.
To?
Nie.
O kurwa. Teraz zaczęło. Teraz.
Chcesz drugą?
Nie.
Nie chcę drugiej.
O kurwa.
Tak?
O kurwa.
Za to tu się?
O kurwa.
No i co?
Jeszcze woda będzie popijał, patrzcie, rozpuszcza kapsaicynę bardziej. Ej!
Patrz.
Ej, zjadł całą łyżkę sosu!
Maciek wziął łyżeczkę! Całą łyżkę sosu
Całą łyżkę sosu zjadł.
Całą łyżkę sosu zjadł.
Wy ten? Przemknąłeś?
Przełknął, no przełknął.
No mi się wydaje, że ty możesz mieć talent do tego.
Ale on ma talent, no.
Sylwek, po mleko, po mleko.
Bo Sylwkowi łzy lecą, nie?
No wiem, wiem.
Nie no, patrz, Sylwek ma...
Ale nie, to nie jest, że słaby, tylko że serio. Serio to tak kurde, nie?
I co, jak? Ciężko, nie? No, to jest gnój. Ja mu wiedziałem.
Ale już jest git. Ale się spociłeś trochę.
To nie jest tak, że to jest git, to drętwieje.
Płakałem.
Nie dotknij tymi palcami, co ruszałeś.
Ja na ty byś nie jebał?
Mówię wam, to nie jest tak, to, widzowie, to nie jest tak, że wiecie, że my se robimy, że o, cipy. No tak, cipy, ale to jakby spróbujcie tego sami, wtedy większość osób jest z cipami, nie?